Łukasz dzisiaj dowalił ile ryb?
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
Siemanko, chciałbym Was zaprosić na film pod tytułem Czerwcowa zasiadka Łukasza. No, miałem przyjemność być u Łukasza na rybach i trochę mu pomóc i ponagrywać to, co się działo nad wodą. No, Łukasz połapał, ustanowił swoje PB. Co złowił, ile i jak, na co, to dowiecie się w filmie. Zapraszam do obejrzenia. Piona. Który to Łukasz? Piąty, tak?
Piąty.
I szósty jest na wędce, tak?
Wszystkie na kilo.
No i eleganckie. Wszystkie takie koło 9 kilo. Dobra, robimy zdjęcia.
Dawaj tego najpierw, tego mniejszego, wiesz?
Gotowy jesteś?
Czy tego?
Ja tu nagrywam rolkę. <laughs> Ale jedzie, ty.
Tu można brać. Tu można brać.
Łukasz dzisiaj dowalił. Ile ryb?
Pięć, jedna spina i następna rola.
Ale jedzie. <laughs> Dobra, tu jest łowca. Kurde, coś ciemno. O, i mamy dwa karpie i trzeci właśnie słyszycie w tle. O, jest taki. Czekaj, zrobię zdjęcie. No nic, właśnie do Łukasza przyjechałem, on tu ciągnie już szóstą rybę chyba i siódma.
Ma już.
Właśnie, o, macie branie na żywo. Dobra, jedzie następny. Ten daleko jest, bo on już trochę jechał. Chyba że spina jest, nie? Ale raczej nie on.
Nie, siedzi.
Ja pierdzielę, zobaczcie. Ale trafiłem.
Też na wodę pójdzie.
Jedzie. <laughs> Mówił, że nie łowi, to teraz się obłowi za wszystkie czasy.
Ono się na daleko jest.
Walić tego drugiego?
No nie wiem, czy nie z tego nam się nie plącze.
Nie, bo ten na wodę poszedł twój.
A on zaraz odbija, bo już idzie tam.
Gdzie, w prawo?
No już w lewo idzie.
To ja mogę na statyw nastawić i go ciągnąć.
No tak.
Czekaj.
Albo... No nie wiem, bo jak będzie duży to...
Jak chcesz, żeby wiesz.
Dobra, niech na razie stoi, zobaczymy później. Nie, żebym ci żałował, ale...
Nie, no dobra, to sobie pociągniesz sam. O, łowca holuje.
<laughs>
Ale przypony ładnie wcinają.
No, no dobrze.
I rak robotę zrobił. Bo to wszystko na raka. Ja
Wszystko masz na popa, czy masz na kulę raka?
Nie. Teraz jedzie na Ronirigu.
No.
A tutaj mam na osiemnastka z popkiem. Rak.
Dobra.
Zaraz się w połowie drogi spotkają. <laughs>
No właśnie, żeby... Nie! Kontruj go w lewo, to on w prawo pójdzie.
Nie wiem, czy nie wlazł w tą. Zaraz zobaczymy. Ale walczą, powiem ci, że tu jest co innego. Ja po tego, ile on niecałe 8 miał
O.
rano, to po niego musiałem wypływać, bo aż mi tutaj
Jedzie, następna. Mówiłem, że jak będzie chłodniej, nie? <laughs>
Ty, jak tego, chyba mam żyłca, wiesz?
Nie, nie, tamten jedzie.
Nie, mam. Zobacz, jak wysoko.
A w sumie jo, bo szczytówka się trzęsie. Albo tak jedzie, albo się zaplątnie. Nie, wiesz co, wędkę musisz przełożyć.
No.
Czekaj. Panie.
Albo weź tą przełóż na ten.
Czekaj. Musisz to. Ja to odepnę, nie?
Tą przełóż. Tak, tą.
I weź przełóż. O, tak o. On tu siedzi, nie?
No ba.
Patrz, on jest tam, nie?
Gdzie?
Jest daleko na wodzie, zobacz ten.
No to elegancko.
On se jedzie.
Kurwa, to żeby mu tam nie wlazł plątą, bo...
Czekaj, ci dam podbierak.
A go jeszcze gula ma.
A ten niech se jedzie, bo on tu wysnuwa cały czas. Uważaj, żebyś wędkę sobie nie wpierdolił.
A jeszcze.
O, panie. Nie płyń po niego, jak w drzewa pójdzie.
Nie, no co? Wszystko do brzegu. Tylko po tego jednego musiałem.
Okej, ci tu podbierak położę.
Co, podbierzesz mi?
No, już dam radę, czekaj, bo nie wiem, co
To weź.
z tą wędką, panie. O, lewą ręką to... Może dam radę. Kurwa, ciężki ten podbierak. Taki giętki dosyć. A co, on się zaplątał? Czekaj, kurwa.
No łap to ja kurwa nie czuję.
To patrz. Się ten podbierak zawinął.
Jeszcze jebany nie da się odbić, może być. Nie, to wszystko w granicach.
Ładny bysior.
Tego zważymy.
Ładny, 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 ładny.
Dawaj, o, ten będzie ładny.
Ładny jest. Jest z 12 będzie, myślę.
Teraz to ten będzie ważony.
Wiesz co, odetnij mu przypon z tego, z ciężarka sobie, żeby się nie majtał. Tutaj z tej rurki i ciśnij następnego, nie? Tylko go trzeba chyba, nie wiem, do kołyski.
Do kołyski albo ten worek.
Nie, ten grubas, fajny.
Ten będzie ładny.
Bo nie podbierzemy.
O.
No ty, ten to kurde. Ty!
Co?
Nie piździ, że to ten sam. 12,5 będzie. To jest ten sam, co ja miałem. Widzę łuskę jedną, nie wiem jak dalej. Jak będzie miał 3,
Ładny.
to będzie ten sam, ale on żre. Dobra.
Dobra, dobra.
Ciśnij następnego.
To kładziemy. Chyba, że go w worek.
Chyba że połóż i zrobimy sesję tego zaraz. On siedzi.
Co tego?
No, on siedzi, on już jest daleko.
Dobra.
Możesz postawić na sygnałce, niech se gra.
Tylko po... Nie, tak zrobię, żeby żyłki nie ten.
No.
Worek jest.
Dawaj go z podbiera, chyba że chcesz go ważyć. No to musisz już, no to odepnij, bo ja tu nie wiem jak.
No chcę go zważyć.
A gdzie masz ten worek? O, tu.
O, kurwa rwie.
Dobrze, kurwa, ładnie.
O pierdolę, dziś to jest.
Już trafił gdzie. Dobrze, że przyjechał.
No bo ja bym nie ogarnął.
<laughs> Już nie obrobił się.
Nie obrobił jeszcze jak trzy tego to już nie wiem.
Czekaj, panie, tak go musisz.
Tak?
Tylko nawet w podbieraku go było wrzucić do wora i tyle. No i dobra, mamy jednego. No możesz takogo w stronę teraz wędek, bo tutaj słońce trochę świeciło.
No.
Łowca dzisiaj zaszalał.
Czekaj.
Ty, nie wiem. Nie, musisz drugą stroną go. Ładny grubasek. Powiem ci, że myślałem, że to ten będzie co ja go miałem, ale po tej stronie musisz go drugą... Jak do mnie w moją stronę go dasz?
Daj, może najpierw zrobimy foty, a później go ważę.
No. Dobra, robimy zdjęcie. Jedzie następna. No to łowca trafił z braniami. O, idzie do brzegu też. Dobra.
Ognia. Nie ryba.
O, poszedł daleko, co?
No idzie. Ale waleczne są. O, zobacz, gdzie on jest.
Jeszcze jakby trzcina odpaliła, to by było. <laughs>
No to ja tak miałem, no w jednym momencie to miałem wszystkie kije złożone, bo... O ja pierdolę.
Nie wiem, jak to się wyczepia, nie chcę ci szkodzić.
No jeszcze ja wyczepię. Zasłużyłem na piwo.
O, no nie jedno.
O.
Się nauczyłem człowieku trzymać. Nawet po tylu rybach.
Niżej go. Która? Ósma?
Siódma.
Siódma rybka. Taki mały zbójek.
Dobra, witam wszystkich. Moja nocka powoli już dobiega końca. Byłem od wczoraj od godziny, no zestawy w wodzie od godziny 14. Trzy wędki jeszcze wyrzucone, jeszcze się moczą. Co ja mogę powiedzieć? Bardzo zadowolony, 7 rybek wpadło. Nowa życiówka 13 kg 200. Oprócz tego dwunastka jeszcze jedna się trafiła. Taktyka, co o taktyce? No dużo kukurydzy sypałem. No i w miejsce markerów, tam gdzie kładłem zestaw, no to po 2-3 garście kulek z peletem. No i brania, no to głównie rano, tak? Miałem jedną rybkę o 22 13 200 i później od czwartej już no jedna po drugiej, no nie nadążałem. Dobrze, że Adrian przyjechał, trochę mi tam pomógł, ponagrywał, porobił zdjęcia, podebrał i jakoś udało się 7 ryb wyholować. Jedna spinka, czyli w sumie 8 brań. Uważam, że na tą pogodę, co jest teraz, to naprawdę bardzo dobry rezultat. Napędzony, nakręcony na następne wyjazdy, ale spokojnie będzie czas, to na pewno siądę, najlepiej razem z Adrianem, z Darkiem. No zobaczymy, co czas pokaże.